Cześć, nazywam się Noemi Lemanska. Kupiłam iPhone'a 13 mini i chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami kilkoma refleksjami na jego temat. Zapraszam. Jestem użytkowniczką iPhone'ów od dobrych 10 lat, chyba nawet ponad 10 lat. Zaczęłam od modelu 3G, następnie miałam piątkę, siódemkę, która służyła mi aż do teraz. Siódemkę miałam bodajże 5 lat. Jakiś czas temu mój iPhone uległ wypadkowi, zaatakowały go dzieci. W związku z tym nie działa ekran, jest stłuczony, nie działa kamerka, gdy coś tam kręcę, się po prostu cała trzęsie, nic nie słyszę, ani nikt mnie nie słyszy, więc muszę włączać tryb głośno mówiący. Ale gdyby nie te usterki, użytkowałabym tego iPhone'a aż do dzisiaj, bo to naprawdę dobry telefon. W związku z tym, że nie lubię wydawać pieniędzy na telefony, myślałam o tym, żeby troszkę przeoszczędzić i kupić iPhone'a 12 mini. 128 GB oczywiście. No ale cena pomiędzy 12 i 13 wahała się w okolicy 100 zł, więc postanowiłam nie oszczędzać i kupiłam 13. A w związku z tym, że nie zmieniam telefonów często, bardzo mile zaskoczyła mnie funkcja konfigurowania telefonu, ponieważ na starym telefonie, stary telefon musiałam przyłożyć do kamerki, telefon się przeskanował i obok starego położyłam nowy telefon i całość robiła się sama właściwie. W ponad 10 minut miałam stary telefon w nowej obudowie. Bateria. W moim starym telefonie, w iPhone 7, wytrzymywała bateria około jednego dnia od początku, od nowości, przy moim trybie użytkowania. Natomiast w nowym telefonie bateria wytrzymuje nawet 2 dni, więc uważam to za naprawdę świetny wynik. Użytkownik dwunastki, przesiadając się na trzynastkę, myślę, że nie będzie widział dużej różnicy pomiędzy tymi telefonami, więc nie warto kupować trzynastki, jeżeli masz dwunastkę. Ale jeżeli ktoś, kto ma siódemkę, ósemkę, chciałby kupić nowy telefon, to warto. A dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj nowszy procesor i w związku z tym nasze aplikacje się szybciej otwierają. Mamy piękne kolory, żywe, takie soczyste w tym iPhone'ie. Wszystko wygląda ładnie, kontrasty są dużo lepsze. Mamy świetny głośnik, który naprawdę gra bardzo, bardzo głośno. No i aparat. Mamy tutaj dwa obiektywy, jeden do robienia szerszych ujęć, drugi do robienia bliższych ujęć. I dla mnie jest to fajna opcja o tyle, że mam dzieciaczki małe. Nie muszę odchodzić mega daleko, żeby zrobić im ładne zdjęcia. To jest naprawdę bardzo przydatna funkcja.
Obiektywy są jasne, więc obraz jest mniej zaszumiony, co przekłada się na lepszą jakość zdjęć. Użytkownik iPhone'a 7, przesiadając się na 13, na pewno doceni jakość wideo. Mamy tutaj tryb filmowy, w którym możemy sobie zmieniać ostrość z osoby na osobę, co jest bardzo fajne. Ale nie myślcie sobie, że nakręcicie tym iPhone'em takie piękne ujęcia, jakie są na reklamowych filmach w związku z iPhone'em 13, dlatego że tamte filmy są nagrywane przy pięknym oświetleniu, przy pięknej pogodzie i tak dalej. Natomiast myślę, że większość z nas, użytkowników, używa iPhone'ów, w ogóle telefonów do nagrywania ujęć rodzinnych i do tego sprawdza się ten telefon naprawdę świetnie. Na potwierdzenie mojej tezy, nagrywana teraz jestem iPhone'em 13 mini. Dźwięk również jest z iPhone'a. Jestem teraz w szerokim kącie, a teraz zmieniamy kąt na bliski. I tak to właśnie wygląda. Jestem dokładnie w tym samym oświetleniu, w którym byłam wcześniej, także możecie sobie porównać obraz z iPhone'a i z lustrzanki. A więc sami widzicie, że ten obrazek jest dużo lepszy niż ten z iPhone'a. Nie wierzcie producentom, że przez telefon możecie nagrać taki sam film jak przez lustrzankę i dobry obiektyw.
Jeśli chodzi o rozmiar, siódemka jest ciut większa niż trzynastka, jest ciut szczuplejsza niż trzynastka. Właściwie te rozmiary są tak małe, że nie ma tu dużej różnicy, ale w użytkowaniu, w trzymaniu w dłoniach dużo lepiej się trzyma trzynastkę niż siódemkę, dlatego że siódemka jest taka obła. Zobaczcie, ona jest taka okrągła cała, a trzynastka jest kanciata. Ma takie ostre kształty, więc dużo lepiej się trzyma trzynastkę w dłoni niż siódemkę. Przy siódemce miałam na początku taki problem, że po prostu mi wypadała z dłoni. Więc tutaj duży plus dla trzynastki. A teraz coś dla kobiet. Dla nas kolory są bardzo ważne. Przy wyborze siódemki miałam do wyboru tylko trzy kolory. Złoty, ja akurat wybrałam złoty, biały i czarny. Natomiast przy wyborze już trzynastki mogłam wybrać kolor czarny, biały, złoty, nie, chyba nie ma złotego, różowy, niebieski i nie pamiętam. W każdym bądź razie ja wybrałam niebieski. Ciekawy, fajnie, fajnie się go użytkuje i myślę, że bardzo ładnie wygląda. Kupując iPhone'a 7 w zestawie dostałam ładowarkę, kabelek, przejściówkę do słuchawek, ponieważ pamiętajmy, że od siódemki już nie mamy wyjścia słuchawkowego, i słuchawki, takie najzwyklejsze słuchawki douszne. Natomiast kupując trzynastkę dostałam tylko i wyłącznie kabelek. Nie dostałam ani kostki do ładowarki, ani słuchawek, ani przejściówki. Jeżeli nie chcemy kupować przejściówki, a jej nie mamy, musimy zaopatrzyć się w słuchawki bezprzewodowe, które są jeszcze dużo droższe, więc summa summarum zakup całego iPhone'a łącznie z całym wyposażeniem jest dużo, dużo droższy. Dużą różnicą między tymi telefonami jest to, że tutaj mamy przycisk, a tu go nie mamy. A więc jak odblokować telefon? Tutaj skanujemy palec. No! Czasem nie działa. A tutaj skanujemy naszą twarz. I wychodząc z każdej aplikacji, którą mamy otwartą na telefonie, tutaj przyciskamy po prostu przycisk i aplikacja nam się zamyka, a w trzynastce musimy pociągnąć palcem do góry i aplikacja ucieka z ekranu. Podsumowując, wydałam kupę pieniędzy, <laughs> jestem zadowolona i mam nadzieję, że ten telefon posłuży mi kolejne 5, może nawet 6 lat. Zobaczymy. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, Noemi Lemanska.